Cześć, nazywam się Jan Pogłodziński i witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tematem logistyki na Marketplace eMAG. Porozmawiamy o tym, jak działa eMAG Fulfillment i przyjrzymy się usłudze eMAG Courier, która upraszcza polskim sprzedawcom wysyłki do Rumunii, Węgier i Bułgarii. Jeśli chcesz sprzedawać na tych rynkach albo już działasz, ten odcinek jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Czym jest eMAG Fulfillment? Program Fulfillment by eMAG to kompleksowa usługa logistyczna, która działa bardzo podobnie do Amazon F B A. W praktyce wygląda to tak. Ty wysyłasz swoje produkty do magazynu eMAG, a platforma zajmuje się całą resztą, czyli magazynowaniem, pakowaniem, wysyłką, obsługą klienta i obsługą zwrotów. W ramach F B E możesz sprzedawać jednocześnie w trzech krajach: w Rumunii, Bułgarii i na Węgrzech. Twoje produkty są dostępne na każdym z tych rynków automatycznie. Dodatkowo produkty oznaczone jako Delivered by eMAG zyskują lepszą widoczność w wynikach wyszukiwania i większe zaufanie kupujących. To naturalnie przekłada się na wyższą konwersję, czyli po prostu na większą sprzedaż. eMAG posiada obecnie nowoczesne centra fulfillmentowe w Rumunii, a zapowiada budowę kolejnych magazynów w najbliższym czasie. Jak działa usługa fulfillmentu krok po kroku? Najpierw aktywujesz usługę F B E w swoim panelu sprzedawcy i podpisujesz aneks do umowy z eMAGiem. Następnie przygotowujesz towary zgodnie z wytycznymi logistycznymi eMAGa, czyli odpowiednie opakowanie, etykiety i kompletne dane produktowe. Produkty wysyłasz do magazynu eMAG. Tam są one przyjmowane, a następnie widoczne w Twoim panelu jako dostępne do sprzedaży. Kiedy klient złoży zamówienie, magazyn eMAG zajmuje się skompletowaniem go, pakowaniem i wysyłką. Ty nie robisz nic. System automatycznie przekazuje informacje o statusie dostawy, a klient otrzymuje przesyłkę w ciągu kilku dni. Jeśli dojdzie do zwrotu, eMAG również zajmuje się jego obsługą. Towar wraca do magazynu, a ty możesz ponownie włączyć go do sprzedaży. I często pojawiające się pytanie, czy Fulfillment by eMAG opłaca się polskim sprzedawcom. To zależy. I w większości przypadków tak, ale musisz to dokładnie przekalkulować. Musisz zweryfikować, czy masz odpowiednią marżę i rotację. Największe korzyści płynące z F B E to oszczędność czasu, zasobów, szybsze dostawy i wyższa konwersja, większe zaufanie klientów dzięki właśnie oznaczeniu Delivered by eMAG i łatwe skalowanie sprzedaży na trzy dostępne rynki.
Natomiast bardzo istotnym elementem jest kwestia przechowywania produktów w magazynie eMAG jako polski sprzedawca. Tutaj musisz posiadać rumuński numer V A T. To wymóg formalny wynikający z zasad transgranicznego fulfillmentu, bo towary znajdują się fizycznie na terytorium Rumunii, więc podlegają lokalnym przepisom V A T. Po drugie, po pierwszych trzydziestu dniach magazynowania pojawia się opłata za powierzchnię, a także dodatkowe koszty kompletowania zamówień i pakowania. Dlatego zanim wyślesz pierwszą partię produktów, skorzystaj z kalkulatora F B E dostępnego w panelu sprzedawcy. Pozwoli Ci dokładnie to sprawdzić, czy przy Twojej marży ten model jest rentowny i czy rejestracja V A T w Rumunii ma dla Ciebie sens biznesowy. A teraz zajmijmy się drugą usługą eMAGa, czyli eMAG Courier Polska. Dla sprzedawców, którzy mają magazyn w Polsce, eMAG stworzył usługę eMAG Courier, czyli najwygodniejszy sposób wysyłki zamówień z Polski do Rumunii, Węgier i Bułgarii. Ta opcja jest przeznaczona dla produktów nieponadgabarytowych i dostępna dla wszystkich sprzedawców, którzy mają punkt odbioru w Polsce. eMAG sam odbiera paczki bezpośrednio z Twojego magazynu. Nie musisz wysyłać ich do pośrednich punktów. Dostawy są naprawdę szybkie. Z Polski do Rumunii klient może otrzymać swoją paczkę od czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin, a do Węgier i Bułgarii od siedemdziesięciu dwóch do maksymalnie dziewięćdziesięciu sześciu godzin. Ale to nie wszystko. W Rumunii aż sześćdziesiąt sześć procent zamówień trafia do automatów EasyBox, na Węgrzech sześćdziesiąt pięć procent, a w Bułgarii około trzydzieści pięć procent. To ogromna wygoda i niższy koszt doręczenia. Dodatkowo aż trzydzieści pięć procent zamówień w Rumunii, pięćdziesiąt pięć procent na Węgrzech i aż siedemdziesiąt procent w Bułgarii to zakupy za pobraniem. Dzięki eMAG Courier Polska możesz przyjmować te płatności bezpośrednio przez system eMAG, bez pośredników i opóźnień. Kolejnym bonusem przy wykorzystywaniu usługi eMAG Courier jest dostęp do programu eMAG Genius, czyli sieci premium klientów subskrypcyjnych. Użytkownicy Genius generują dwukrotnie wyższy współczynnik konwersji niż zwykli klienci. W samej Rumunii to już ponad milion aktywnych użytkowników, w Bułgarii i na Węgrzech kolejne dwieście tysięcy. Jak wyglądają koszty transportu w eMAG Courier? Ceny są stałe i pobierane bezpośrednio przez eMAG. Aktualne stawki za eMAG Courier możesz zobaczyć teraz na ekranie, gdzie wyświetlają się dokładne wartości na dzień dzisiejszy. Usługę eMAG Courier aktywujesz bezpośrednio podpisując umowę z eMAGiem i kontaktując się z supportem poprzez panel sprzedażowy. Tam również możesz tą usługę dezaktywować. Po skontaktowaniu się taka usługa w ciągu kilku dni roboczych zostanie wyłączona. eMAG Courier to bardzo wygodna forma wysyłki i logistyki dla polskich sprzedawców. Dzięki tej usłudze Twoje produkty trafiają do najbardziej aktywnych kupujących w regionie I czas wysyłki jest naprawdę szybki. A jakie są najlepsze praktyki dla sprzedawców korzystających z logistyki na eMAG-u? Po pierwsze, zanim wyślesz produkty do F B E, dokładnie zapoznaj się z wytycznymi eMAG dotyczącymi przyjęcia towarów. Złe etykietowanie lub nieprawidłowe dane to częsty powód opóźnień i nieprawidłowości. Po drugie, jeśli nie wykorzystujesz usługi fulfillmentu, korzystaj z usługi eMAG Courier przy magazynowaniu swoich produktów w Polsce. Ta usługa znacznie skraca czas dostawy i poprawia Twoje wyniki sprzedażowe. Po trzecie, monitoruj stany magazynowe swojego asortymentu. Braki w dostępności to jeden z głównych czynników obniżających ranking ofert. I niezależnie od tego, czy korzystasz z usługi F B E, czy z usługi eMAG Courier, bardzo istotnym elementem przy sprzedaży na eMAG-u jest to, żeby Twoje stany magazynowe były wysokie i dostępne dla kupujących. Po czwarte, pamiętaj, że rynki rumuński, bułgarski i węgierski mają inną dynamikę niż Polska. Klienci oczekują szybkiej dostawy i prostego procesu zwrotu, ale również zaufania do sprzedawcy. Te wszystkie elementy razem może dać Ci usługa F B E oraz eMAG Courier. I wreszcie po piąte, dbaj o listingi, czyli coś, bez czego Twoja sprzedaż nie będzie skuteczna na eMAG-u pomimo skutecznej logistyki. Lokalny język, poprawne zdjęcia i dobry opis to wszystko wpływa na konwersję znacznie bardziej niż sama cena. Dlatego przekazując swoje produkty do usługi fulfillmentu czy wykorzystując eMAG Courier, dbaj o to, żeby Twoje produkty były na platformie jak najlepiej wyświetlane. I podsumowując dzisiejszy odcinek, eMAG to jeden z najważniejszych marketplace'ów w Europie Środkowo-Wschodniej. Dzięki takim ułatwieniom jak program eMAG Fulfillment i usługa eMAG Courier, to coraz bardziej realna i dostępna opcja dla polskich sprzedawców, którzy chcą sprzedawać w Rumunii, Bułgarii i na Węgrzech. Bez budowania własnego zaplecza magazynowego czy logistycznego można szybko sprzedawać i łatwo na rynkach eMAGa. F B E przejmuje cały proces, magazynowanie, pakowanie, wysyłkę oraz zwroty, a produkty z oznaczeniem Delivered by eMAG są lepiej widoczne i szybciej się sprzedają. Z kolei eMAG Courier pozwala wysyłać towary bezpośrednio z Polski z odbiorem paczek z Twojego magazynu, płatnościami za pobraniem i dostawą do popularnych automatów w całym regionie. To po prostu wygodny sposób, żeby wejść na nowe rynki, sprawdzić popyt i rozwinąć sprzedaż krok po kroku. Jeśli dobrze policzysz koszty i dostosujesz ofertę, możesz w kilka miesięcy zbudować stabilną sprzedaż na trzech rynkach jednocześnie. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten materiał podobał Ci się, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.